Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Let's Play Shakes and Fidget. Będę tutaj nagrywał serię z serwera dwudziestego szóstego, oczywiście polskiego. No jak widzicie, mam, dopiero rozpocząłem, mam drugi level, więc y, zrobiłem y, niewiele zadań. Y, trzy minuty, więc to jakieś trzy zadania, dwie, jakoś tak. Y, nie wiem, co tutaj zrobić. Może kupię sobie gryfa na dobry początek, ponieważ lepiej y, robi się zadania, lepszy bonus. A tak bym y, te dwadzieścia pięć grzybków pewnie przepił. Tak jest, przepił. Y, jak widzicie, tutaj y, najlepszy level to sto osiemnasty. Myślę, że to jest bardzo wysoki level, chociaż nie wiem, y, kiedy wystartował dwudziesty szósty level, y, serwer, przepraszam. No ale mm, pewnie na pewno niedawno, ponieważ tutaj grzybiarze nie oszczędzają grzybów i piją, nie wiem, jeżdżą i jeszcze coś tam robią, walczą. I więc jak widzicie, tutaj za dwie minuty się kończy. Najlepszą gildią zapowiada się sto procent. Tak, chyba sto procent, chociaż jeszcze y, sprawa jest otwarta, kto, y, która gildia będzie najlepszą na serwerze, więc tutaj y, każdy członek y, ma jakiś wpływ na y, pozycję tej gildii. Y, pewnie tutaj największy wpływ ma trener y, i lochy wykonane, ponieważ y, już tutaj na maksa wybudowany jest, tylko lochy teraz y, jak najlepiej chcą zrobić. Y, Game Over ma y, osiem lochów, więc jak na razie jest o jeden loch za sto procent, więc, więc na tą chwilę sto procent jest najlepszą gildią, lecz to może się w każdej chwili zmienić. Y, tutaj y, Tobiason jest najlepszym i największy level ma na serwerze dwudziestym szóstym. No i tutaj jest pewnie do trzystu pozycji. Na pewno tu są grzybiarze, więc tutaj nie ma co się nawet wylepiać. Tutaj wszystko jest fajnie. Jakieś do gry Bazyl, do gry nie wiem co to jest, Lit Pittle i takie tam.
Jak widzicie, lochów... A, nie, bo nie mam nawet lustra złożonego, nie mogę nawet obejrzeć lochów. Musi się wykonać zadanie. Gabinet magii. Tutaj nic ciekawego, nie? Bo to drugi level, no to znów też nie, nie można oczekiwać znów jakichś rzeczy dobrych. Mogę sobie to kupić ewentualnie, bo ma to inteligencji, a ja jestem magiem, więc jest, yy, jest, ma to wpływ pod mój, pod moje obrażenia. Zaraz zadanie się wykona. Właśnie w tej chwili się biję z jakimś potworkiem, który tutaj mi wyskoczy, biały goryl. Oczywiście tutaj wygrałem, ponieważ mag na starcie jest lepszy bodajże od wojownika. Zwiadowca chyba jest tutaj najlepszym, najlepsza profesja, ale zależy od gry yy, gracza, ponieważ to jest najbardziej potrzebne, żeby dobrze grać. Tutaj zadania jest. Lochy oczywiście tutaj nie wiem, nie mam odblokowanych, ponieważ jest to od dziesiątego levela, więc troszeczkę mi jeszcze brakuje. Tutaj zaatakujemy sobie jakiś popis. Tutaj nie powinien w ogóle tutaj się znaleźć taki czwarty level. What the hell? To tak to nie może być. Dobrze, więc jak widzicie, jak to wypali, może będę nagrywał z tego odcinki, a jeżeli nie, to po prostu zostanie ten jeden odcinek. Ja się będę z wami żegnał i już znacie moje plany. Dajcie suby, komenty, lajkujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.